W dzisiejszym filmie z cyklu Ogród Ozdobny przypomnienie, jak należy przygotować trawnik wiosną do nowego sezonu wegetacyjnego. Zapraszam! Trawnik to nadal najważniejsza część wielu ogrodów. To miejsce zabaw, zwłaszcza dla dzieci, a także miejsce relaksu, spotkań, leżakowania i grillowania czy też piknikowania. Miejsce uprawiania sportu, gry w piłkę, siatkówkę czy uprawiania jogi. Dla wielu jest to też miejsce reprezentacyjne ogrodu. Dlatego warto zadbać o to, aby spełniał swoją rolę w pełni, bez względu na to, jaka ta rola by była. W tym celu powinien być on gęsty i zdrowy. Gdy minie zima, chcielibyśmy też, żeby zazielenił się jak najszybciej. Przypominam więc, że wiosną warto wykonać kilka zabiegów na trawniku, żeby go wzmocnić i żeby wyglądał wspaniale przez cały sezon. Jakie to zabiegi? Pierwszym z nich jest wertykulacja na starszych trawnikach lub dokładne wygrabienie trawników młodych, na przykład założonych poprzedniej jesieni. Wertykulacja, nazywana także pionowym koszeniem trawnika, usuwa z darni suche, obumarłe źdźbła traw, ponieważ z czasem tworzą one filc, który utrudnia przenikanie wody i w którym mogą rozprzestrzeniać się choroby grzybowe. Ponadto nacięcie darni pobudza ją do rozkrzewiania się, a tym samym zagęszczania. Zabieg ten przeprowadza się mniej więcej w czasie kwitnienia forsycji, czyli zazwyczaj od przełomu marca i kwietnia do połowy kwietnia. Jeżeli nie zdążyliśmy i nasz trawnik się już zazielenił, warto przeprowadzić aerację. Dotyczy to także trawników młodych. Aeracja to napowietrzanie trawnika, które również rozbija filc i poprawia przepuszczalność gleby. Przeprowadza się ją nakłuwając darnie za pomocą wideł, specjalnych nakładek na buty, ręcznego aeratora lub wertykulatora, na którym założona jest nakładka do aeracji, a nie noże do wertykulacji. Jeżeli glebę w ogrodzie mamy gliniastą lub taką, co ma tendencję do zbijania się, można jeszcze dodatkowo po wertykulacji lub aeracji trawnika go wypiaskować, czyli rozsypać ręcznie lub za pomocą siewnika piasek, który rozluźni nieco strukturę gleby i tym samym polepszy warunki uprawy trawy. Wzrost trawy będzie też lepszy, jeżeli będzie ona odpowiednio odżywiona. Po zimie należy więc dostarczyć darni dawkę pożywienia na start sezonu i nawieźć ją wybranym nawozem do trawników, najlepiej wieloskładnikowym, który będzie zawierał makroelementy, azot, fosfor i potas oraz mikroelementy, w tym na przykład żelazo, zwłaszcza wtedy, gdy mamy problem z mchem. Przygotujmy się też do koszenia, ponieważ dobrze odżywiony trawnik przy sprzyjającej pogodzie potrafi rosnąć i zagęścić się w bardzo szybkim tempie.
Jakiejkolwiek kosiarki nie użyjemy, sprawdźmy, czy ma ostry nóż, żeby nie szarpał źdźbeł, lecz czysto je przycinał. Może potrzeba nam na nowy sezon nowej kosiarki. Warto wtedy zastanowić się, jaką kupić. Może akumulatorową na baterię, a może robota koszącego. Jeżeli zimowaliśmy robota koszącego, którego już mamy, sprawdźmy, w jakim stanie są baterie lub stacja ładowania robota. Jeżeli mamy kosiarkę akumulatorową, również sprawdźmy stan baterii. Tym bardziej, że przykładowo tego typu baterii możemy też użyć do innych kompatybilnych urządzeń ogrodowych, jak na przykład nożyce do żywopłotu, pilarki, podkaszarki czy sekator bądź trymer do roślin. W przypadku kosiarki spalinowej wiosną warto przeprowadzić jej przegląd. Zadbajmy o to, żeby nasze urządzenie do koszenia trawnika było sprawne i gotowe do działania od początku, jak tylko będzie potrzebne. Po zimie należy też przyjrzeć się trawnikowi pod kątem chorób, zwłaszcza grzybowych i szkodników, na przykład kretów lub pędraków. Jeżeli zauważymy niepokojące objawy, plamy czy puste place, należy wykonać odpowiednie zabiegi lub opryski. Im szybciej zadziałamy, tym szybciej uda nam się pozbyć tego problemu. Jeżeli pojawią się po zimie ubytki w darni, będzie zanadto przerzedzona lub będą widoczne puste place, w kwietniu możemy wykonać dosiewkę w miejscach, gdzie brakuje trawy lub rewitalizację całego trawnika. Dosiewkę w pustych miejscach należy zrobić taką mieszanką traw, jakiej używaliśmy podczas zakładania ogrodowej murawy. Chyba że już nie pamiętamy, jaka to była mieszanka lub kładliśmy trawnik z rolki. Wiosna, kiedy gleba się już nieco ogrzeje, jest także idealną porą, żeby przeprowadzić renowację trawnika lub założyć go od zera. Renowację najlepiej jest zrobić właśnie po wertykulacji, gdy odsłonimy nieco glebę w trawniku i gdzie nasiona będą mogły trafić na podatny grunt. W tym celu również używamy wybranej mieszanki traw, nie musi być ona jednak identyczna jak ta, którą już mamy. W tym momencie możemy zmienić mieszankę traw. Możemy sięgnąć po zupełnie inną, która bardziej będzie nam odpowiadać. Na przykład po nowość, jaka pojawiła się w tym roku w naszych sklepach ogrodniczych, czyli po mieszankę nasion traw z mikrokoniczyną. Rośliny te wysiane razem tworzą naturalną symbiozę, zarówno roślin, jak i mikroorganizmów. Mikrokoniczyna jako roślina bobowata posiada zdolność wiązania azotu z powietrza, dzięki czemu odżywione są również trawy. Tego typu darni nie musi być wiele razy nawożona, jest ona ciemnozielona, gęsta i odporna na deptanie. Ilość mikrokoniczyny w takim trawniku można regulować poprzez częstotliwość koszenia. Jeżeli trawnik taki będzie koszony rzadziej, koniczyny będzie więcej. Jeżeli kosić go będziemy często, na przykład robotem koszącym, koniczyny będzie mniej. Częste koszenie ogranicza też ilość chwastów w trawniku, a pozbycie się chwastów z darni jest kolejnym zabiegiem, o jakim powinniśmy pamiętać wiosną. Jeżeli są one sporych rozmiarów i dobrze widoczne, jak na przykład mniszki, to możemy wyrwać je ręcznie.
Alternatywą do ręcznego wyrywania może być oprysk trawnika selektywnym środkiem chwastobójczym. Zawczasu warto pomyśleć też o podlewaniu. Wczesną wiosną, a często nawet późną wiosną, darń nie wymaga jeszcze nawadniania, zwłaszcza jeżeli aura jest deszczowa lub chłodna. Jednakże latem nawadnianie może okazać się konieczne, jeżeli chcemy, żeby trawnik cały czas był soczyście zielony i zdrowy. W tym celu należy uruchomić system automatycznego nawadniania, jeżeli taki mamy, lub przygotować sobie wąż ze zraszaczem. Do podlewania trawnika najbardziej przydadzą się zraszacze wahadłowe lub obrotowe, w zależności od tego, jaki jest jego kształt. Jeżeli dysze są dodatkowo regulowane, to możemy je ustawić w taki sposób, żeby woda docierała tam, gdzie trawa rośnie. Jeżeli mamy już zraszacz do trawnika, warto po zimie sprawdzić, czy dysze wymagają przeczyszczenia, czy są drożne i czy urządzenie jest w pełni sprawne. W ferworze wczesnowiosennych i wiosennych prac ogrodniczych nie zapominajmy o trawniku. Jeżeli już mamy zielony dywan w ogrodzie, zadbajmy o to, żeby był jak najpiękniejszy. I to tyle na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Ogród Ozdobny oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.